Cześć, nazywam się Paweł Duda i witaj na stronie firmy projekt marketing kropka p l. Dzisiaj chciałbym omówić Ci bardzo ważną funkcjonalność, jaką jest zakładka, a dokładnie funkcjonalność ręczne działania. I tutaj jest bardzo ważny komunikat, że w witrynie nie znaleziono ręcznych działań przeciwspamowych, ale jeżeli właśnie otrzymasz karę od Google, wówczas tutaj dostaniesz inny komunikat, dostaniesz, że Twoja witryna została objęta karą od Google i tutaj możesz dostać filtr, e, częściowy, czyli na konkretne podstrony, lub filtr całościowy na całą domenę. I tutaj właśnie otrzymasz, e, komunikat, że na Twoją stronę internetową została nałożona kara od Google za sztuczne, mylące i manipulacyjne linki. Możesz także otrzymać karę od Google za to, że Twoja strona jest niezabezpieczona i jest podatna na ataki hakerskie, bądź już została właśnie zainfekowana przez hakerów. Obyś takiej kary nigdy nie otrzymał, ale najczęściej takie kary od Google zostają nałożone właśnie za sztuczne, manipulacyjne linki. Jeżeli na przykład współpracujesz z jakąś agencją lub sam podlinkowałeś swoją stronę spamem, to tutaj właśnie będziesz widział ten komunikat, że strona otrzymała karę. I oczywiście, jeżeli chciałbyś tą karę ściągnąć, to jest takie narzędzie Google Disavow Tools. Jest to narzędzie, gdzie możesz, e, zrzec się linków do swojej witryny. Pod tym filmem będziesz miał link do tego narzędzia. Aby karę od Google właśnie ściągnąć, e, usunąć, musisz, e, właśnie wejść do zakładki linki do Twojej witryny, pobrać sobie wszystkie linki do Excela albo do dokumentów Google, pobrać wszystkie linki dodatkowo z narzędzi Majestic oraz Ahrefs, połączyć te wszystkie linki w jedną całość, usunąć duplikaty i następnie ocenić jakość tych domen i te domeny, które będziesz uważał, że są spamerskie, wówczas musisz je właśnie zapisać do osobnego pliku. No i musisz oczywiście ściągnąć tą karę. A więc tutaj zakładka ręczne działania, powinieneś tutaj regularnie odwiedzać tą podstronę. E, czasami może się zdarzyć tak, że konkurencja może spamować Twoją witrynę linkami pochodzącymi właśnie ze złych stron i w efekcie tego także istnieje prawdopodobieństwo, że Twoja witryna może zostać ukarana, a więc jeżeli prowadzisz stronę internetową, sklep internetowy, to tą zakładkę regularnie powinieneś odwiedzać w narzędziu Google Search Console.